Cześć! Jeśli jesteś brązem i chcesz szybko z niego wyjść, to ten materiał jest dla ciebie. Zapraszam! Za chwilę dowiesz się, jakie błędy w rotacji, pozycjonowaniu się oraz podejmowaniu decyzji popełniają gracze w brązie. Przeanalizowałem trzy różne replaye dwa na dwa. Wyniki mogą być dla ciebie zaskakujące. To, co mnie najbardziej zaskoczyło, to to... A zresztą sam zobacz. Zaczynamy analizę pierwszego spotkania. Skupimy się tutaj na zawodnikach drużyny niebieskiej i zobaczymy, jakie błędy w rotacji i pozycji podejmują takie zawodnicy. No tutaj pierwszy błąd tak naprawdę to już niedogadanie się, niedogadanie się jak ktoś do kick-offa i uderzenie swojego teammate'a w, w samochód, co powoduje to, że powinien być drugi przy piłce, jednak tak się nie dzieje i mimo wszystko wygrywają kick-offa. Teraz zobaczmy, jak rotują brązy. Całkiem nieźle, przejechał po dwunastkach, zebrał boosta, ale czy dobrze stanął w bramce? Oczywiście nie. Pamiętajcie, aby zawsze, zawsze jak rotujecie, jedziecie sobie tutaj dwunastkę zbieracie, tutaj będzie tą dwunastkę i rotujecie na dalszy słupek. Nie robicie tego, jak tutaj nasz kolega, tak, że wjechał sobie tu i stoi na krótkim słupku. Tak nie robicie, ponieważ jeżeli stoicie na krótkim słupku, a piłka poleci tutaj, to nie macie szans, aby to obronić. I kolejny błąd jest taki, że jak wracamy do bramki, to stajemy równolegle na linii bramkowej, najlepiej nawet kawałek za linią, tak aby być przygotowanym, móc rozpędzić się w tą stronę, aby zaatakować piłkę. Gdy stoimy tak jak on stoi, aby obronić strzał w tę stronę czy w tę stronę, musi najpierw skręcić samochodem, a następnie dopiero może do tej piłki wyskoczyć. No duży błąd, duży błąd w rotacji. Zawsze stajemy na długim słupku równolegle do bramki. No i jak mogliśmy zobaczyć, po złej ustawieniu się w obronie tracimy bramkę. Drużyna niebieska traci bramkę. Kolejny błąd e, brązów, jechanie do tej samej piłki we dwóch, ale to jest klasyka. Także starajcie się zawsze patrzeć, gdzie jest twój teammate. Tutaj widać, że Big Penu Fan był przy tej piłce, odbił tą piłkę, ale dalej miał zamiar ją uderzyć. On was nie widzi, nie widzi tego zawodnika, ale wy go widzicie, więc powinniście odpuścić i dać mu na tą piłkę pojechać. Zawsze pamiętajcie o zasadzie utrzymywania odległości między sobą a sojusznikiem. Tak jak mówiłem w pierwszym filmiku z tej serii, wyobraźcie sobie, że jest boisko podzielone na sześć sekcji, na sześć sektorów i nie możecie być w tym samym sektorze, a w tym momencie chłopaki są w tym samym sektorze, ale też nie możecie być po dwóch przeciwległych stronach boiska, bo te odległości są między wami wtedy za, za duże. W tym momencie bardzo dobrze będzie widać, jakim dużym błędem jest zbyt bliskie podjechanie do sojusznika i bycie w tej samej strefie boiska. Pomijając już fakt, że Big powinien w tym momencie zrotować, zrobił jeden z trzech najpopularniejszych błędów w rotacji, czyli ścinanie rotacji. Zamiast, jak jechał sobie tutaj ładnie, wziąć pada, jednego pada i cofnąć się za teammate'a, tej do setki, on postanowił pojechać tutaj i challenge'ować piłkę. To samo postanowił zrobić jego sojusznik. Wynik jest następujący. Challenge'ował piłkę ten, który nie powinien challenge'ować piłki. Piłka w tym momencie odbiła się od narożnika i leci w tę stronę. Nikogo nie ma z tyłu, ponieważ Itsmark myślał, że to jest jego piłka, a Big ściął rotację. Skutek czego piłka leci do pustej bramki, ale tutaj został popełniony kolejny błąd przez Itsmarka, a mianowicie powinien tę piłkę wybić. On postanowił wjechać do bramki, skutkiem czego jest kolejna stracona bramka. Tutaj mamy bardzo dobrą sytuację, która obrazuje, co się dzieje, gdy odległości są zbyt duże między tobą a twoim przyjacielem z drużyny. Sojusznik próbował atakować bramkę, jednak mu nie wyszło. Jest w tej strefie pod bramką przeciwnika, sojusznik, tylko ty jesteś pod tą bramką swoją, więc dzielą, dzieli was sektor środkowego boiska. Kolejnym błędem, jaki Ismark zrobił, jest to, że zamiast rotować w tę stronę, zbierać jakieś dwunastki i wracać za swojego sojusznika, postanowił nie wiadomo dlaczego zrobić sobie kółeczko w tę stronę. Co jest oczywistym błędem. Myślę, że jest to spowodowane tym, że po prostu chce dotknąć piłki. A to jest jeden z najczęstszych błędów no, dla początkujących graczy, czyli chęć w kółko dotykania piłki. Błędem, jaki popełnił Big, Big jest to, widząc, że jego teammate jest tutaj i on dopiero wraca, jest daleko, nie ma szans, nie ma teammate'a tutaj, on nie jest tutaj, jakby wracał, normalnie to już by był tutaj albo gdzieś tutaj. Big Fan powinien widzieć, że jego teammate jest w lesie. To, co powinien zrobić Big Fan, to zamarkować challenge i wracać na bramkę w tę stronę. A to, co się wydarzyło, zobaczcie sami. Big Fan postanowił challenge'ować na raz, przeciwnik go przeflikował i bramka dla przeciwnika. Chcesz, aby to twój replay posłużył jako przykład na silverach, goldach czy jakiejkolwiek następnej randze? Wbijaj na Discord dla KRETOWISKO, nadaj sobie odpowiednią rangę i czekaj na powiadomienie o następnym materiale. Link w opisie.
Przechodzimy do drugiego spotkania i tym razem będziemy zwracać uwagę na błędy graczy pomarańczowych. Już na samym początku możemy zobaczyć błąd w rotacji. Kolega Z N J po przegraniu kick-offa na lewą stronę powinien rotować w prawą stronę, powinien rotować tutaj, tędy, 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 tędy i do bramki. Postanowił jednak inaczej. Jego teammate się minął z piłką, przynajmniej zgarnął setkę. <laughs> Ale to, co teraz zrobił, jest kompletnie niezrozumiane. Jak już musicie rotować nie na długi słupek, tylko na krótki, to powinniście robić to w ten sposób, że jedzie tutaj, tutaj, tutaj i się ustawiacie tutaj. A nie jak zrobił on, że idzie sobie gdzieś na połowę boiska. Piłka leci w kierunku bramki, a ziomek jest w ogóle w innym świecie, w innym świecie. To była bardzo ciekawa obrona. Szczęśliwa, zobaczmy, co będzie dalej. Czy będzie dobitka? Udało się obronić, ale to był fartowny, fartowna sytuacja, że tam nie padła bramka dla drużyny niebieskiej. Jeżeli byłby to przynajmniej minimalnie wyższy poziom, silver czy nawet gold, to już na pewno byłaby bramka dla drużyny niebieskiej. Świetny pokaz tego, jak złe ustawienie wpływa na to, że tracicie możliwość strzelenia bramki. Zobaczcie, Neo jest tutaj w bardzo dobrej sytuacji. To, co powinien zrobić Z N J, to jechać tutaj i ustawić się do dośrodkowania, aby móc strzelić na bramkę. On decyduje się podjechać, nie wiadomo dlaczego, aż tutaj, odjechać, zebrać dwunastkę spod bramki przeciwnika, wjechać na backboarda, a piłka przez dobre dwie sekundy jest na linii bramkowej i nie ma kto jej dobić. Próba strzału z dzikiego kąta przed Z N J i w tym momencie też błąd Neo, który też poleciał do tej samej piłki, ponieważ działa psychika, że kurde, muszę strzelić bramkę. Nieudany strzał, teraz Z N J się kręci w bramce, nie wiadomo dlaczego. No i jest pusta bramka drużyny pomarańczowej. Zobaczmy, jak to się zakończy. No! Z N J bardzo lubi obijać swoją poprzeczkę. To już wiem, ale nie róbcie tak, proszę was. Patrzcie na to. Tutaj znowu są zbyt dalekie odległości. Neo powinien być gdzieś tutaj, w tym obszarze. On jest zdecydowanie za daleko. Z N J w ogóle jakby nie widział piłki, nie jest nią zainteresowany. Następnie Neo podjeżdża i nie wie, co ma zrobić z piłką, bo jest pod piłką.
Piłka go mija, Z N J próbuje tą piłkę uratować i zbić ją na bok, jednak za dużo boosta, za mało precyzji, mija się z piłką i jeszcze bumpuje swojego teammate'a. Pamiętajcie, jesteście w brązie, jesteście początkującymi graczami. Najpierw nauczcie się skręcać, obsługiwać samochód na ziemi, potem dodawajcie boosta. Lepiej uderzyć piłkę słabo, e, trafić, niż próbować uderzyć mocno, ale jej nie trafić. No i pusta brameczka, tutaj Denka się popisał umiejętnością prowadzenia piłki prosto do bramki. Super. Tak powinniście grać na brązie. Proste, najprostsze sposoby. Uderzyć piłkę celnie w kierunku bramki przeciwnika. Kolejny kardynalny błąd brązów. Zobaczcie, co robi Z N J. Nie trafia w piłkę i zamiast wracać na bramkę, on próbuje zgarnąć setkę. Próbuje raz, próbuje <laughs> drugi raz, próbuje trzeci raz, ale już nie zdąży jej zebrać, ponieważ tracą bramkę. Pamiętajcie, piłka jest ważniejsza od boosta. Wiem, że setka jest taka super, ale jak jej nie traficie raz, postarajcie się użyć driftu, aby zmniejszyć kąt skrętu samochodu i trafić tego boosta. Nie róbcie jak Z N J. Wracajcie na bramkę, nawet jak nie macie boosta. Zbierzcie jedną dwunastkę, drugą dwunastkę i wam one w zupełności wystarczą do obrony jakiegokolwiek strzału na waszą bramkę. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym, abyś wiedział, że posiadam kod twórcy. Jeśli podoba Ci się moja twórczość, będę bardzo wdzięczny za jego użycie podczas zakupu w Rockecie i nie tylko. W trzecim replayu chciałbym wam powiedzieć to, co powiedziałem na początku, czyli co mnie najbardziej zaskoczyło. A najbardziej zaskoczyło mnie to, że większość replayów, jakie znalazłem w sieci, to są replaye od smurfów, które, no, którzy sobie po prostu bawią się, robiąc zaawansowane mechaniki, zaawansowane podania na początkujących graczy. W związku z tym chcę wam pokazać, jak ja wraz z moim przyjacielem graliśmy dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące piętnastego roku. To jest mój pierwszy replay z dwa na dwa, więc na pewno byłem brązem. I chciałbym przejść tutaj do podsumowania. Panowie brązy, pamiętajcie, jesteście na początku swojej kariery. Nie zniechęcajcie się, grajcie na luzie. Ale nie róbcie błędów w rotacji, takich jak gracze, których wam pokazałem na poprzednich replayach. Może nie powiem niczego odkrywczego, bo brązy robią błędy za każdym razem, robią błędy wszędzie, ale chodzi o to, aby te błędy mieć ich świadomość i je neutralizować.
Pamiętajcie, rotujcie na dalszy słupek. Rotujcie tak, aby wasz teammate wiedział, że wy rotujecie, czyli nie rotujcie po tej samej stronie, po której leci piłka na waszą połowę. Rotujcie środkiem, zbierajcie dwunastki i rotujcie na dalszy słupek, ustawiając się równolegle do linii bramkowej. Wtedy macie większe szanse na obronę każdego strzału. Patrzcie, gdzie jest twój teammate. Jeżeli widzicie go, że jest przy piłce, nie wjeżdżajcie w jego sektor. Ustawcie się tak, aby mógł wam podać, ewentualnie abyście mogli dobić piłkę, jeżeli dośrodkuje wam ze skrzydła, albo jeżeli widzicie, że nic z tego nie będzie, ustawcie się tak, abyście mieli czas na reakcję w obronie. Pamiętajcie o zbieraniu dwunastek. Wiem, setki są super, ale nigdy, przenigdy boost nie może być ważniejszy od dobrego ustawienia się i ochrony swojej bramki przed straceniem gola. Starajcie się używać boosta mądrze i nie bać się go używać, jednak nie należy też z nim przesadzać. Najważniejsze jest to, abyście w ogóle trafili w piłkę i najlepiej jakby ta piłka leciała w kierunku bramki przeciwnika, ponieważ jest to zawsze największe niebezpieczeństwo z waszej strony na tym poziomie. Może wyjść panika, może wyjść błąd mechaniczny, może wyjść błąd rotacyjny, może wyjść jakikolwiek błąd. Jesteście na brązach. Tam wszystko się może zdarzyć. Najważniejsze jest to, abyście wy grali spokojnie, obserwowali boisko, trzymali odpowiednie odległości między sobą. To jest najważniejsze. Trafiajcie w piłkę i nie atakujcie jej cały czas. Dajcie pograć przeciwnikom. Dajcie pograć sojusznikowi. Być może on wam poda, być może sojusznicy popełnią karygalny błąd i wy będziecie mogli go wykorzystać, lub przeciwnicy po prostu wam podadzą piłkę, ponieważ źle w nią trafią. Wszystko się może zdarzyć, pamiętajcie o tych rzeczach. Rotacja na dalszy słupek, zbieranie dwunastek, utrzymywanie odpowiednich odległości między swoim teammateem a piłką. To są trzy rzeczy najważniejsze z tego materiału. Dziękuję za obejrzenie do końca. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, śmiało zadawaj je w sekcji komentarzy. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!